Witamy, Szanowni Państwo, na, na tradycyjnej konferencji przed y, spotkaniem z Lechem Poznań. Ten mecz w najbliższą sobotę o godzinie osiemnastej piętnaście. Zanim zaczniemy, tak jak zwykle, czyli od wypowiedzi trenera pana Marcina Sasala, dzisiaj z nami także Andrzej Niedzielan i Edi Andradina, chciałbym poinformować o y, akcji zainicjowanej przez obecnego tutaj Ediego, sytuacją, w której bliski y, jemu człowiek właśnie miał przeszczep serca, czternastoletni chłopiec, i dzięki temu no, żyje, tak? Dzięki temu może dalej cieszyć się życiem.
Faktycznie miesiąc nie grając nastrzelałem tyle bramek, że moi konkurenci nie zdążyli mnie, czy nie zdołali mnie dogonić. Także fajnie, że jestem tutaj dalej na powiedzmy czołowych pozycjach, jeżeli chodzi o klasyfikację króla strzelców, ale gramy o punkty i ja myślę, że to jest najważniejsze. Najważniejsze, żebyśmy, mówię, teraz w sobotę zdobyli trzy punkty, a kto zdobędzie bramkę, ja zawsze podkreślam, że to jest drugorzędna sprawa. Jeżeli ja to będę, jeżeli trener oczywiście na mnie postawi, da mi szansę, no to będzie rewelacyjnie, ale mówię, najważniejsze są trzy punkty i myślę, że o te trzy punkty będziemy, będziemy grać. Znaczy wygramy jeden zero czy dziesięć zero, nie ma to znaczenia.
Pozwoliłem sobie zostawić znowu praktycznie dwudziestu ludzi, bo trzech bramkarzy, więc biorę jeszcze jakąś ewentualność, że stanie się cud i Zbyszek będzie do mojej dyspozycji. Cieślak, Małkowski, Socha to są bramkarze. Kuzera, Stano, Hernani, Markiewicz, Mijajlowicz, Golański, Wukowicz, Maliszewski, Jovanowicz, Sobolewski, Korzym, Nowak Tomasz, Grzegorz Lech, Maciej Tataj, Andrzej Niedzielan, Krzysztof Gajtkowski, Edo Andradina. Paweł Kaczmarek jest yy, kontuzjowany i małe są szanse, żeby był brany pod uwagę w dwóch ostatnich meczach. Że Jedi i Andrzej są kolegami również, chyba dobrymi kolegami poza boiskiem. I to jest ważne, bo wtedy ta współpraca takiej dwójki jest możliwa do czegoś więcej niż na poziomie tylko zawodnik-zawodnik.